Cześć! Minęło pierwsze półrocze i gdzie podziały się wasze noworoczne postanowienia? Ja mam godzinę 6 rano, także pozwólcie, że strzelę kawusie, ogarnę się trochę, a potem pogadamy o produktywności oraz o tym, jak uratować ten 2019 rok. Zapraszam! Okej, już jest trochę lepiej. Oczywiście będzie to mocno subiektywny i taki skrócony poradnik, powiem tylko o rzeczach, które na mnie działają. A ja nazywam się Krzysiek i pracuję jako programista w Australii. Na tym kanale opowiadam o kraju kangurów, ale także o technologii, o karierze programisty, także jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam do subskrypcji, a tymczasem zaczynajmy. Ale zacznijmy od tego, co udało mi się już osiągnąć w tym półroczu. I po pierwsze skończyłem tą stronę Sponsorship Jobs, gdzie możecie wyszukiwać oferty pracy w Australii, które dają wizę sponsorowaną, także jeżeli ktoś chce się przenieść do Australii, to być może będzie to nieco łatwiejsze. Dodatkowo skończyłem dwie duże książki. Pierwsza to Homo Deus, a druga 21 problemów na XXI wiek, które mocno zryły mi beret, ale to jest pewnie temat na zupełnie oddzielny odcinek. Od początku roku co tydzień wrzucam odcinki na YouTube w każdą sobotę, ale dodatkowo moja żona ma kanał na YouTubie i co prawda w tym przypadku to ona przygotowuje się merytorycznie, ale to ja ją nagrywam i to ja montuję te filmy, także co tydzień wrzucam dwa filmy na YouTube. Zrobiłem także aplikację mobilną do obsługi jej bloga. Dodatkowo, jak to mówią w tych memach, na cały etat haruję na tego złodzieja. Także codziennie chodzę do pracy od 9 do 17. Nie zapominam także o rozrywce, skończyłem parę gier i parę seriali. Na ten moment oglądam drugi sezon Dark, cały czas trzyma poziom. Wymieniłem to wszystko, żeby pokazać Wam, że udało mi się odhaczyć parę rzeczy, ale co ja w ogóle rozumiem przez produktywność? I wbrew pozorom, dla mnie produktywność to nie jest robienie wielu zadań, bo często widzę osoby, które są super zabiegane, ale to wcale nie znaczy, że są produktywne. Produktywność dla mnie to wykonywanie zadań, które są dla nas ważne, które są dla nas istotne, a nie bycie po prostu zajętym. Mam alergię na stwierdzenia typu nie mam czasu nauczyć się angielskiego, bo to, co ja słyszę, to nauka angielskiego nie jest dla ciebie ważna i to zadanie ma dla ciebie niski priorytet. Być może faktycznie masz ważniejsze zadanie i jest to jak najbardziej w porządku. Chodzi mi o to, żeby nie oszukiwać się stwierdzeniem nie mam czasu, bo to wszystko jest kwestia priorytetów. Jeżeli waszym priorytetem jest leżenie do góry brzuchem na kanapie, to jest to jak najbardziej w porządku. Chodzi mi o to, aby wyznaczyć to, co jest dla was istotne, bo faktem jest, że wszyscy mamy ograniczony czas i musimy się skupić na tym, co jest dla nas ważne. W wyznaczaniu priorytetów z pomocą przychodzi plan roczny i Michał Szafrański w swoim podcaście Więcej niż oszczędzanie pieniędzy poświęcił godzinny odcinek temu, jak planować rok i wrzucę link do niego w opisie, ale ja wam dam taką skróconą wersję. Chodzi o to, że raz do roku, najczęściej w styczniu, ale nie musi to być początek roku kalendarzowego, siadam i próbuję się zastanowić, co bym chciał osiągnąć w danym roku i wypisuję sobie, dlaczego jest to dla mnie ważne. Wszystkie te cele muszą być mierzalne, czyli na przykład zdobędę 10 tysięcy subskrypcji na YouTubie, schudnę do 75 kg, przeczytam 10 książek. I warto się zastanowić nad tym, co jest naprawdę dla nas istotne, bo inaczej ciężko nam będzie znaleźć motywację. Ja sobie te wszystkie Powody zapisuję po to, że jeżeli będę miał jakąś chwilę zwątpienia, to zawsze mogę sobie przeczytać i upewnić się, po co w ogóle to robię. I raz na kwartał sprawdzam, czy te moje sprawy poruszają się w dobrym kierunku. No ale to są duże cele roczne. Dodatkowo w każdą niedzielę próbuję sobie rozpisać mniejsze zadania na dany tydzień. Używam do tego aplikacji Todoist, ponieważ w takim podstawowym działaniu jest ona bezpłatna, ale można także używać do tego aplikacji Notion, o której mówiłem w odcinku o notatkach, Nozbe, jest wiele aplikacji tego typu. Ważne jest to, aby te zadania były stosunkowo małe i mierzalne. Czyli nie zapisałem sobie w tym tygodniu zadania nagraj odcinek o produktywności, bo jakbym zobaczył takie zadanie, które zajmuje kilka czy kilkanaście godzin, to nawet się nie chce zaczynać. W przypadku odcinka na YouTube raczej staram się wydzielić mniejsze zadania, typu zrobić badania, jak skutecznie realizować zadania, napisać scenariusz, nagrać materiał, zmontować ten odcinek, wrzucić go na YouTube'a z wszystkimi tagami, opisami i tak dalej. Bo takie 5 zadań jest małe i łatwiej jest zacząć, bo to jest zawsze największy problem, żeby zacząć realizować zadania. Czyli w poniedziałek sobie robię jedno, we wtorek drugie, w środę trzecie. Są one raczej małe, nie sprawiają jakiegoś wielkiego problemu, także w ten sposób odhaczam sobie pojedyncze małe kroki. I tak odcinek na YouTube jest moim celem głównym, ale zawsze staram się też mieć kilka takich celów pobocznych, typu przeczytać 100 stron książki, poćwiczyć 2 razy, pograć w jakąś grę, tego typu rzeczy. Chodzi mi o to, że jeżeli zrealizuję sobie to zadanie główne, no to to już jest plan wykonany. Jeżeli zrobię dodatkowe zadania, to super, jeśli nie, trudno, nic się nie stało. Mój główny cel został osiągnięty. Dlaczego pracuję w ten sposób? Wynika to z lektury książki o nazwie One Thing, jedna rzecz. I autor mówi tam o tym, że jeżeli chwytamy kilka srok za ogon, to z reguły nic z tego nie wychodzi. To znaczy wszystkie te nasze projekty posuwają się do przodu, ale żadnego nie jesteśmy w stanie dowieść do końca. Skończone zadanie daje nam siłę do tego, aby zacząć kolejne i w ten sposób jesteśmy dużo bardziej skuteczni. Oczywiście też nie zmieniamy kontekstu, skupiamy się na jednej rzeczy, bo to przełączanie między zadaniami również kosztuje nasz umysł jakiś tam wysiłek. Okej, powiedzmy, że ustaliliście, co chcecie zrobić w tym roku, ustaliliście, co chcecie zrobić w tym tygodniu. Parafrazując, odpowiedzieliście sobie na jedno zajebiście ważne pytanie, co chcecie w życiu robić, ale jak zacząć to robić? I tak na moim przykładzie, moim priorytetem jest nagrywanie odcinków na YouTube, ale w danym tygodniu mogę nie mieć za dużo czasu, bo oglądam Dark albo jest premiera trzeciego sezonu Stranger Things. Wtedy muszę jakoś ten czas wykombinować. Jest taka książka Hala Elroda o nazwie Miracle Morning. Chyba jej nie polecam, bo przez 200 stron raczej się powtarza ten sam koncept, ale koncept jest spoko. Chodzi o to, aby wstawać godzinę wcześniej niż zwykle i wykorzystać ten czas na realizowanie swoich zadań. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Nie chodzi mi o to, aby spać mniej, bo sen jest bardzo ważny do dobrego funkcjonowania i do generalnego dobrego samopoczucia. Chodzi mi o to, aby położyć się godzinę wcześniej spać i godzinę wcześniej wstać. Czyli aby zamienić mało produktywną godzinę wieczorną na dosyć produktywną godzinę poranną.
Wiele scenariuszy i wiele odcinków powstało właśnie przed pracą, a czasem w czasie przerwy na lunch. Można też pomyśleć o łączeniu czynności albo optymalizacji czasu, czyli na przykład ja idąc do pracy słucham sobie audiobooków. Jeżeli chcecie więcej ćwiczyć, to być może można w robocie zamienić windę i używać schodów. Zawsze to są jakieś ćwiczenia i zawsze to jest jakiś wysiłek. Jeżeli gotujecie sobie potrawy, to być może lepiej jest ugotować jeden wielki posiłek i zjeść go w poniedziałek i w środę, zamiast gotować dwa oddzielne. Takie optymalizacje pozwalają Wam znaleźć czas na to, co jest dla Was istotne. Nie zawsze trzeba na siłę szukać czasu. Czasem po prostu mam luźny tydzień, realizuję swoje zadania i wszystko jest w porządku. Czasem tylko mam mały ścisk w kalendarzu i muszę wtedy pokombinować, jak zrealizować te rzeczy, które są dla mnie ważne. Nie chcę, żebyście odnieśli takie wrażenie, że cały ten cyrk związany z produktywnością polega na tym, aby szukać każdej wolnej chwili i każdą wolną chwilę spędzać na pracy, bo tak nie jest. Ja staram się zrealizować wszystkie te moje ważne zadania w tygodniu, a sobotę i niedzielę wykorzystać na odpoczynek. Kiedyś nie planowałem moich zadań na dany tydzień i miałem taki problem, że miałem swoje wielkie roczne cele i teraz przychodził weekend, ja rozpędzałem ten czas na rozrywce i miałem takie drobne wyrzuty sumienia, że nie realizuję swoich marzeń. Dzisiaj jest trochę łatwiej, bo realizuję swoje zadania w tygodniu, w weekend sobie spokojnie odpoczywam i śpię spokojnie, jestem spokojny o to, że moje projekty posuwają się do przodu. Podsumowując, mój sekret polega na tym, że próbuję zdefiniować, co jest dla mnie ważne w życiu i próbuję podzielić to na mniejsze, łatwe do skonsumowania kawałki. Zauważyłem, że najtrudniej jest zacząć i czasem, jeżeli odhaczę sobie takie jedno małe zadanie, to chce mi się robić kolejne. Ważne jest to, że produktywność to nie jest zarzynanie się. Pracowanie po 18 godzin i ciskanie tych zadań raczej doprowadzi do tego, że się wypalicie, a nie dowieziecie projektu do końca. Produktywność to są takie regularne, małe kroki, aniżeli sprint zakończony zawałem serca. I żeby nie było, nie jestem jakimś bogiem produktywności, nie udaje mi się dowieść wszystkiego, co sobie zaplanowałem na dany rok, ale wydaje mi się, że jestem coraz skuteczniejszy i coraz lepiej mi to wychodzi. Cały czas staram się usprawnić mój proces, także jakie są wasze sekrety produktywności? Dajcie znać w komentarzu, chętnie poczytam, jak wy realizujecie wasze zadania. Już na koniec, jeżeli interesuje was psychologia, to zapraszam was na kanał mojej żony Psychologia na co dzień, a ja zmykam harować do roboty. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!